Cześć, witam Was. Zaczynamy cykl filmów, na którym pokażemy Wam, jak zbudować dach. Zaczniemy od okapu, na którym będziemy mieli oblachowanie, deskę czołową. W późniejszym etapie skupimy się na izolacji termicznej. Będziemy montować rynnę, pokrycie dachowe, okna połaciowe, komunikację dachową, jak i płotki przeciwśniegowe. To wszystko zakończymy gąsiorami. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak rozpocząć pracę na okapie, jak zamontować obróbkę blacharską, deskę doczołową i na co zwrócić uwagę przy prawidłowym wykonaniu okapu. Tutaj mamy wcześniej przygotowaną obróbkę blacharską, która będzie stanowiła ochronę dla naszej deski okapowej. Blacharka ta ma zabezpieczyć płyty drewnopodobnej przed czynnikami zewnętrznymi i ma stworzyć nam efekt wizualny na okapie i na podbitce. Pamiętajcie, aby odpowiednio zamontować okap, musicie przygotować odpowiednio krokwie, przyciąć je w linii, tak aby wszystkie pozostałe na nim elementy zostały zamontowane prosto. Deskę okapową montujemy na tyle solidnie, aby na późniejszym etapie móc zamontować wszelkiego rodzaju elementy, które będą nam niezbędne do dalszej realizacji. W naszym przypadku będzie to blacha, ale mogą być to również inne elementy, takie jak rynna, haki doczołowe. W dzisiejszym odcinku pokazaliśmy Wam, jak prawidłowo rozpocząć pracę na okapie. Montaż deski doczołowej, jak widzieliście, nie jest to nic trudnego. W kolejnym odcinku zajmiemy się montażem płyty termoizolacyjnej na krokwiowo.